Ze swoją wygraną podzieliłeś się z resztą uczestników. Na co wydałeś te pieniądze, które wygrałeś w hotelu Paradise?
Nigdzie nie jest pokazane, że się podzieliłem jakimikolwiek pieniędzmi. <laughs> Kto ma wiedzieć, ten wie, także co <clears throat> inaczej, ja swoje pieniądze mam odłożone, inwestuję swoje pieniądze, nic nie wiem o tym, żeby ktoś dostał jakąś część.
Czyli w takim razie, gdybyś mógł nam zdradzić, podzieliłeś się, no bo mówiłeś, rzucając kulę, po tym jak rzuciłeś kulą, że się podzielisz. Mówiłeś to również, czego nie widzieliśmy przed tym, jak już był finał. To w takim razie jaki był prawdziwy finał? Podzieliłeś się czy nie?
Powód moich takich wymijających odpowiedzi jest bardzo jasny, ponieważ w Polsce wiemy, w jakim kraju żyjemy, wiemy, jakie tutaj są wszystkie, no nie, niekoniecznie podatki, ale jak to wszystko wygląda, więc ja tu jestem cicho, kto ma wiedzieć, to wie. Jeżeli ktoś jest kumaty, to się domyśli, o co chodzi i po prostu tyle w temacie.
Czyli rozumiem, że nie przekazujesz pieniędzy, żeby ktoś nie zapłacił podatku za to, tak?
Nic nie wiem.
Formalnie o tym nie mówisz.
Nic na ten temat nie wiem.
Oczywiście zachęcam was, żebyście zostawili suba i łapkę w górę. No i oczywiście wpadajcie na Instagrama Przeambitni.